Otóż mamy czternastą już edycję konferencji zatytułowanej Współczesne Media. Tegoroczna konferencja zatytułowana jest Dziennikarstwo w czasach kryzysów i przez dwa dni naukowcy z całej Polski, z najistotniejszych ośrodków polskiej nauki, z zakresu dyscypliny nauki o mediach i komunikacji społecznej, czyli nasi medioznawcy, będą obradować właśnie nad wątkiem kryzysu, kryzysu w mediach, kryzysu związanego nie tylko z samą demokracją, z dezinformacją w społeczeństwie w ostatnich latach, ale również kryzysu związanego z samym zawodem dziennikarstwa.
Sytuacje kryzysowe wyostrzają przede wszystkim te cechy, które grożą profesjonalizacji dziennikarstwu. To znaczy istnieje zawsze pokusa, żeby o kryzysach informowali ludzie, którzy nie są dziennikarzami, ale którzy w tej roli sytuują się z wielu powodów, na przykład popularności w mediach społecznościowych. Dodatkowo mówienie o sytuacjach kryzysowych wyzwala szereg emocji, które przekładają się na poczucie niepewności, chaosu, destabilizacji świata u naszych odbiorców. To też, żeby odpowiedzialnie o sytuacjach kryzysowych informować, konieczna jest edukacja dziennikarska, ale także wyczucie pewnych standardów etycznych, które muszą charakteryzować przekaz o kryzysie, czyli o niebezpieczeństwie.
Wybór tematu konferencji, który, którego dokonałyśmy z panią profesor Hoffman, jest związany z tym, że rzeczywiście w czasach kryzysów się znajdujemy. I to są kryzysy bardzo różnego rodzaju. To są kryzysy zewnętrzne i wewnętrzne, jeśli chodzi o dziennikarstwo, czyli kryzysy dotyczące sytuacji politycznej, dotyczące sytuacji zdrowotnej, czyli pandemia i wojna, ale także kryzysy wewnątrzinstytucjonalne, kryzysy osobowe związane z zawodem dziennikarza. Zaufanie społeczne spada do zawodów publicznych w ogóle. Spada dlatego, że w mediach mamy bardzo widoczną polaryzację, która dotyczy całego społeczeństwa. I to jest, to są relacje wzajemne, czyli z jednej strony media są spolaryzowane, z drugiej strony społeczeństwo i jeden czynnik wpływa na czynnik drugi.
Jest to zawód przyszłości. Zawód, który rokuje, który daje nadzieję na to, że będzie się coraz lepiej opisywać, prezentować, kadrować świat otaczający. Korzystać z doświadczeń tych, którzy już pozyskali dużą wiedzę profesjonalną, ale jednocześnie własną osobowość rozwijać, pozyskiwać wiedzę, zdobywać to, co zawsze jest niezbędne. Czyli z jednej strony wiedzę uszczegółowioną, ale z drugiej strony dbałość o warsztat, o to, żeby ćwiczyć cały czas. Ćwiczenie czyni mistrza. Szansa na to, żeby uzyskać sukces w zawodzie, to jest połączenie erudycji, kompetencji właśnie z tymi umiejętnościami.